Na to, ile mamy lat, jaka jest nasza droga życiowa, tak jak tutaj stoimy, gdzie się urodziliśmy, to myślę, że wszyscy tutaj po prostu Szczecin kochamy, żyjemy Szczecinem, oddychamy tym Szczecinem. Myślę, że Szczecin płynie w naszych żyłach. I to jest coś, co nas będzie determinowało w walce o Szczecin. W walce o Szczecin lepszy. To nie jest tak, że dzisiaj w Szczecinie wszystko dzieje się źle, ale zdecydowanie wiele spraw może toczyć się lepiej. Myślę, że już te wiele, wiele lat tej samej władzy, tego samego prezydenta wystarczy. Kiedyś Henryk z Nawary powiedział, walcząc o Paryż, powiedział, że Paryż wart jest mszy. My dzisiaj mówimy, że Szczecin wart jest zmiany. Wart jest zmiany dla Szczecinian, dla Szczecinianek. Myślę, że to widzimy w wielu aspektach funkcjonowania naszego życia tutaj w Szczecinie. Dlatego mówimy tak dla sprawnej komunikacji. Widzimy, jak wiele rzeczy jest do poprawy. Mówimy tak dla Szczecinianek, bo tutaj trzeba zwrócić uwagę szczególnie na kobiety. Myślę, że one są niestety przez ostatnie lata zauważane tylko w takiej warstwie fasadowej, tak żeby nazywać pewne zjawiska, tak niewiele robi się dla kobiet mieszkających w Szczecinie. Mówimy tak dla rozwoju inwestycji. A jeżeli spojrzymy na rozwój Szczecina, oczywiście on w ostatnich kilkunastu latach rozwinął się bardzo, ale inne miasta rozwijały się jeszcze bardziej. Jeżeli popatrzymy na Wrocław, jeżeli popatrzymy na Poznań, popatrzymy na Trójmiasto, dlaczego my wciąż mamy być tym mniejszym bratem tych wielkich miast? Myślę, że Szczecinianie to są dumni ludzie i chcą tego, żeby Szczecin był w ekstraklasie, a nie zawsze gdzieś tam w drugiej kolejności. Myślę, że to jest coś, co warto zrobić, że tych inwestycji tutaj w Szczecinie w różnych obszarach, ale także takiego ukłonu, wyjścia, spotkania się z przedsiębiorcami bardzo brakuje. I mam tu na myśli tych przedsiębiorców, którzy budują, można powiedzieć, gospodarkę Szczecina, oczywiście tych dużych, ale przede wszystkim tych małych, tych, którzy dzisiaj tak naprawdę ze strony miasta niewielką mają pomoc. Tych aspektów dzisiaj nie czas, żeby mówić o wszystkich, bo to dzisiaj tylko informacja o tym, jakie są kandydatury. Myślę, że już w najbliższych dniach przyjdzie też taki czas, żeby zaprezentować ten program, z jakim idziemy tutaj jako drużyna dla Szczecina, dla zmiany w Szczecinie. Ale też mówimy, że kto nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Zapraszamy wszystkich, wszystkie organizacje, fundacje, stowarzyszenia, ruchy miejskie, bo jesteśmy otwarci. Kiedy mówię, że Szczecin wart jest zmiany, to też kieruję te słowa do siebie. Myślę, że wszyscy bierzemy je do serca, że my też musimy przemyśleć pewne kwestie, także podejście. Być może na pewne sprawy musimy spojrzeć inaczej niż dotychczas i to będziemy chcieli pokazać i z panią radną, i z radnymi w sejmiku, ale także przede wszystkim z radnymi w mieście, no bo mówię przede wszystkim dlatego, żeby tutaj sprawnie funkcjonować, żeby być sprawnym prezydentem, no potrzebna jest również sprawna rada, Rada Miasta, a tak jak widzimy, to znakomita mieszanka i doświadczenia, i młodości, ludzi, którzy już mają naprawdę przetarte szlaki, jeżeli chodzi o samorząd, jeżeli chodzi o rady osiedli. Jeżeli jesteśmy, ostatnia rzecz, przy radach osiedli, myślę, że też musimy powiedzieć tak dla głosu mieszkańców.
Ten głos nie jest słyszany. Jeżeli patrzymy na budżet obywatelski, na projekty, które były obiecane, które wygrały, a które nie są realizowane, jeżeli patrzymy na rady osiedli, które są marginalizowane dzisiaj przez magistrat, przez prezydenta, przez administrację miasta, to znowu jest taka pewna fasadowość, udawanie pewnych ruchów, a de facto te ciała, które powinny żyć, które powinny napędzać działania prezydenta, powinny napędzać działania miasta i wskazywać, co chcą mieszkańcy, czego potrzebują, czego oczekują, jak chcą zmieniać swoje miasto. Dzisiaj tak naprawdę de facto nikt ich nie słucha. Jeżeli spojrzymy na budżety rad osiedli, jeżeli spojrzymy na niezrealizowane projekty obywatelskie, to na pewno zobaczymy, że trzeba zdecydowanie zmienić stosunek, jeżeli chodzi o ten głos mieszkańców i naprawdę tego głosu słuchać. Ja będąc wojewodą, o czym już tutaj byłam omawiany ten trudny czas, czas COVID-u, czas wojny na Ukrainie, także tego kryzysu odrzańskiego. Nie wszystko się udało, nie jesteśmy też idealni, ale nigdy żeśmy nie dezerterowali. Zawsze byliśmy na miejscu, a nie wszyscy wtedy byli na miejscu. Myślę, że Państwo doskonale wiecie, jak ta sytuacja wyglądała chociażby przy kryzysie odrzańskim, chociażby przy COVID-zie. Tutaj miasto, no można powiedzieć, było gdzieś tam na trzecim planie. Tymi problemami właściwie się nie zajmowało, bo zajmowało się w bardzo niewielkim stopniu. Jeżeli bierze się władzę, jeżeli chce się prosić o głos mieszkańców, to trzeba robić to odpowiedzialnie i do końca na tym posterunku być. Ja zapewniam, że jeżeli Szczecinianki i Szczecinanie tak zdecydują, a głęboko w to wierzę, że wychodzimy na to boisko nie po to, żeby przegrać 1-0, tylko żeby wygrać 1-0. Co najmniej 1-0. I myślę, że na to nas stać i nawet ci, którzy dzisiaj pewnie w te słowa, które ja wypowiadam, nie wierzą, myślę, że mogą się o tym przekonać najpierw 7, a później w drugiej turze wyborów, bo wszystko wskazuje, że takie rozstrzygnięcia tutaj w Szczecinie będą, patrząc na to, jak to historycznie się układało. Idziemy po to, żeby zmienić Szczecin, ale zmienić Szczecin nie dla siebie, tylko dla Szczecina. Dziękuję bardzo.
Jeżeli Państwo macie pytania oczywiście w temacie konferencji, to bardzo serdecznie prosimy.
Oczywiście. Jaki wynik by Państwa usatysfakcjonował w tych wyborach?
Jesteś.
Czy to nie jest trochę tak, że po prostu wystawiacie posła Boguckiego jako przeciwnika dla pana Piotra Krzystka po prostu po to, żeby rywalizować, a nie po to, żeby wygrać? Czy faktycznie wierzycie, że możecie wygrać?
No, przed chwilą pan poseł Bogucki, jak był pan uprzejmy powiedzieć, dał odpowiedź na to pytanie, więc trudno odpowiadać. Idziemy po to, żeby wygrać.